W dzisiejszym materiale zainstalujemy sobie crash pady SW-Motech, które widzicie tutaj. Witam Was na tym kanale po raz drugi. No i dzisiaj będzie materiał wideo, których mam nadzieję będzie trochę więcej na tym kanale się pojawiało, dlatego że tak jak Wam wspomniałem, oprócz tego, że będę chciał Was razem zabierać i jeździć razem z Wami, zobaczymy, czy się uda ten streaming, to dodatkowo będę chciał Wam wszystko pokazywać, co robię przy tym motocyklu, jak się uczę i tak dalej, i tak dalej. Tu jak widzicie już crash pady mamy zainstalowane. Przyznam Wam się szczerze, że ja zacząłem nagrywać ten materiał wideo, zanim wpadłem w ogóle na pomysł, żeby stworzyć ten kanał. A zacząłem go nagrywać dlatego, że sam szukałem instrukcji obsługi, jak je zainstalować na Triumphie. No i niestety, ale zbyt wielu materiałów wideo nie znalazłem. Dlatego w tym materiale wideo dowiecie się, jak je prawidłowo założyć. Ten materiał będzie trochę chaotyczny, aczkolwiek myślę, że ułatwi wielu osobom instalację tych crashpadów, dlatego że ja chwilę musiałem pogłówkować. Zapraszam do oglądania tego materiału wideo. Przyszła dzisiaj do mnie paczka i zainstalujemy sobie na motocyklu, więc jak ktoś nie wie, jak to zrobić, ja też nie wiem, będziemy zakładali to razem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pokażę Wam, co jest w środku, ja już sobie częściowo otworzyłem, więc mamy tutaj oczywiście różne instrukcje obsługi, worki, woreczki. Tutaj mamy takie stalowe elementy, na których będziemy zapewne instalować te elementy wykonane z tworzywa. Więc mamy tutaj dwa takie elementy. Drugi element też stalowy, który zapewne też będziemy sobie instalowali do ramy na naszym motocyklu. No i oczywiście różnego rodzaju śruby, podkładki, dystanse, więc ja się zabieram do pracy i tak jak mówię, robię to po raz pierwszy, nie wiem, co odkręcać. Będziemy się tego uczyli wspólnie. Wraz z tymi elementami mamy instrukcję obsługi, gdzie mamy pokazane, jak to zrobić. Ja sobie przygotowałem klucze, tutaj mam 14, nasadkę, no i 15. I najpierw zaczniemy instalować tutaj z prawej strony motocykla. Wydaje mi się, patrząc po tych dwóch, po tym szkicu, że musimy odkręcić teraz te dwie śruby. Jedna jest tutaj, druga jest tutaj. Tutaj od tyłu mamy na pewno nakrętkę. Będzie trzeba połamać trochę ręce, powciskać tam klucze, żeby ją odblokować. Nie wiem, jak z tą drugą, powiem, przyznam się szczerze, bo tam od tyłu no jakby ja nie czuję żadnej nakrętki, prawdopodobnie ona jest. Zobaczymy, jak tam będzie to wyglądało, to dojście. No ale poluzuję te dwie śruby na samym początku, no i zainstalujemy sobie ten element w pierwszej kolejności.
Jak widzicie, pierwszą tutaj śrubę odkręciłem. Tam z tyłu, tak jak mówiłem, jest nakrętka. Tutaj ją widzicie. Więc tutaj tą się nam udało odkręcić i powiem wam szczerze mówiąc, bez jakichś tam większych problemów. Teraz się zabiorę za tą drugą, aczkolwiek tutaj no może to być już wyzwanie, bo tak jak mówię, no nie czuję od tyłu żadnej nakrętki. Nie wiem, czy tam jest gwint. Ciężko powiedzieć, muszę zaraz to przetestować. Ta śruba się kręci w miejscu, więc wydaje mi się, że muszę się dostać jakoś tam od środka, dlatego prawdopodobnie poluzuję sobie tutaj, o, tu widać chłodnicę i spróbujemy odsunąć, zobaczymy, co będzie, czy będę miał jak się dostać do środka z tamtej strony, no bo na razie niestety jest to niemożliwe, a w instrukcji obsługi, szczerze wam powiem, nie jest to opisywane, jak to należy dokładnie zrobić, więc nie zostaje mi chyba nic innego, tylko to rozkręcić. Przejdę z drugiej strony, czekajcie, nie wiem, czy to będzie widać, z drugiej strony motocykla, nie wiem, jak tu wam kamerę ustawić, żebyście to widzieli. O tam, widzicie? Tam na końcu jest ta śruba. Teraz jak poluzowałem trochę chłodnicę, to możemy sobie delikatnie to odsunąć i postaram się tam nasadką wsadzić klucz. No i zobaczymy, czy uda się to odkręcić. No i wykręciliśmy te dwie śruby. Niestety sam sobie nie dałem rady. Tak jak przypuszczałem, tam z drugiej strony była ta nakrętka. Więc Bartek mi tutaj pomógł, bo no, trzeba było przytrzymać z drugiej strony i odkręcać z tej strony. No i teraz mamy instrukcję do tego, gdzie, pokażę Ci, czyli tutaj są instrukcje, która się, to nie ta strona, Bartek, to ta strona, też nie ta strona, też nie ta strona. Gdzieś ją posiałem, tak? Instrukcję obsługi tutaj mamy, że muszą być dwa dystanse, 30 i 37, jedna śruba setka, a druga 80. Tu ma być krótsza i 30 dystans. 30 dystans. Daję wam kamerę, żebyście widzieli. Zaczniemy od tego tutaj krótszego. Ok, w momencie, kiedy Bartek tutaj skręca, to wam pokażę zaraz.
<clears throat> Ten element, jak przykręcacie czarny, to zwróćcie uwagę, żeby te dwie śruby były w kierunku waszej chłodnicy, te dwa otwory w kierunku waszej chłodnicy, żeby później było można dobrze przykręcić sobie ten crash pad, dlatego że jak zrobicie to na odwrót, to on będzie tak niesymetrycznie cofnięty, więc tutaj o to trzeba zadbać. My pomyliliśmy się i musieliśmy to jeszcze raz odkręcić i przykręcić ponownie, więc nigdzie filmu nie znalazłem w internecie, jak to zrobić, albo słabo szukałem. Mam nadzieję, że to Wam pomoże. No dobra, udało się przykręcić ten element, więc teraz założymy te ślizgi. One mają być w ten sposób. Zobaczcie, tutaj mam taki aluminiowy element. I teraz trzeba je przykręcić tak samo imbusem. Jedną stronę mamy założoną, omówię Wam ją na samym końcu tego materiału, a teraz sobie założymy z drugiej strony i tak jak patrzyłem przed chwilą po instrukcji obsługi, tutaj z drugiej strony również będziemy musieli wejść i tam jest, chociaż tutaj będzie prościej, bo tutaj jest nakrętka, już ją czuć pod ręką, więc nie będzie trzeba przekładać całego klucza z drugiej strony, tylko wsadzić tu i odkręcić tą śrubę, którą mamy w środku, bo masz ten czarny element, Bartek? Okay. Nie w tą stronę, bo to będzie tak tutaj założone, o, w tym miejscu, tylko znowu pamiętajcie o tych dwóch otworach, że zapewne one muszą być skierowane ku chłodnicy, te dwa otwory, więc ja to skręcę, a na końcu Wam omówię z Bartkiem. I jak widzicie, drugi tutaj crash pad też już jest założony na swoim miejscu i teraz omówię Wam w skrócie, jak to zrobić jeszcze raz, żeby każdy z Was wiedział, bo no nie jest to aż takie proste. Może nie jest bardzo skomplikowane, ale myślę, że warto wiedzieć o kilku rzeczach na samym początku. Najpierw prawa strona motocykla, czyli przede wszystkim pamiętajcie o tym, że ten czarny element, do którego później przykręcacie ten element z tworzywa i tą płytkę aluminiową, otwory, które tutaj są, one są przesunięte w prawo bądź też w lewo, więc trzeba sobie zawsze przykręcić ten element w taki sposób, żeby te dwa otwory, które są później pod te dwie śruby tutaj imbusowe, żeby przykręcić ten element z tworzywa, muszą być skierowane w stronę chłodnicy. Druga rzecz jest taka, że tutaj w tym miejscu jest bardzo ciężko się dostać do nakrętki, która znajduje się tam od drugiej strony, tak? Więc tutaj musicie sobie kluczem jednym wykręcać, a drugą stronę Musicie przejść z prawej strony motocykla i tutaj może będzie widać, tam ja postaram się przybliżyć, słabo to widać, tam jest druga nakrętka, trzeba tędy przełożyć klucz i się do niej dostać. Dopiero wtedy uda się Wam to odkręcić, dlatego dobrze jest sobie poluzować chociaż lekko chłodnicę, żebyście mieli nieco więcej miejsca. Tutaj znowu z prawej strony wracając, ta śruba tu przy zbiorniku od góry, ostrość Wam złapię. Tutaj nie ma nakrętki od spodu, jest tylko i wyłącznie gwint, więc to sobie spokojnie możecie wykręcić tę śrubę. A tutaj jest druga śruba, którą trzeba wykręcić, aczkolwiek tutaj jak włożycie rękę sobie, to tam czuć nakrętkę, więc też się dostaniecie kluczem, jeżeli poluzujecie sobie chłodnicę. I tutaj do środka wchodzi tak samo taki dystans, który mamy w zestawie oczywiście. No i ta lewa strona przykręcenia jest łatwiejsza na pewno, aczkolwiek powiem Wam, że dużo prościej jest to zrobić w dwie osoby niż w pojedynkę i to na 100%. Ostatnim elementem, który nam został tutaj do przykręcenia, to są takie dwie zaślepki. Tutaj mamy od dołu otwór. Tutaj już Wam go chyba nie pokażę, chociaż nie, widać. Mamy tutaj od dołu otwór, za chwilę sobie to przykręcimy i zobaczcie, jak to wygląda.